Jasne. Ja później umówiłem na jutro, że w ogóle już biorę od niego silnik, no bo trzeba lecieć. Wiesz co, gdzieś pewnie między drugą a trzecią, tak wstępnie. No i fajnie. Dobra, no to hej, hej. Cześć. Cześć wszystkim. Witajcie w GZW. No, dzisiaj pozdrawiam Was i będę z Wami omawiał historie związane z gazowaniem ciekawych samochodów z pokładu prawdziwego potwora. To jest ponad 2,5 tony masy, około 6 metrów długości. Ford F150 z podwójną kabiną, wielkie amerykańskie paliwożerne, 5-litrowe, 8-cylindrowe bydle. Nie byłoby w tym samochodzie niczego dziwnego, szalonego, niezwykłego i godnego uwagi, gdyby nie silnik. Silnik oznaczony jako Coyote trzeciej generacji. Tym się odróżnia od większości silników amerykańskich, że po pierwsze jest skonstruowany bardzo nowocześnie, bo jest skonstruowany w oparciu o rozrząd typu DOHC, czyli w każdej z głowic są dwa wałki rozrządu nad zaworami. Zmienne fazy rozrządu na wszystkich czterech wałkach rozrządu, czyli tak bardzo po europejsku. No i też osiągi tego silnika naprawdę budzą respekt i to nawet kierując się takimi kryteriami europejskimi, no bo 5 litrów pojemności i 425 koni mocy to już jest tak bardzo, bardzo przyzwoicie, tak? To już żaden europejski producent by się w tym momencie nie powstydził. Aluminiowy silnik, 5 litrów, 425 koni, 520 Nm momentu obrotowego. To są naprawdę konkretne figury. No i skoro tak, to pytanie, czym różni się silnik Coyote drugiej generacji od trzeciej generacji? No na pewno mocą, bo druga generacja też nie mało, bo 390 koni miała, a ta ma 425. No, jak słyszymy, nowocześniejszy silnik, większa moc i jednocześnie lepsze osiągi i jeszcze w dodatku bardziej ekologiczny, to co?
Wtrysk bezpośredni, moi drodzy. Oczywiście, ten samochód również ma wtrysk bezpośredni, ale żeby nie było zbyt łatwo, to oprócz wtrysku pośredniego w dalszym ciągu ma wtrysk pośredni. W związku z tym spotykamy się z bardzo sympatyczną historią, z zagadnieniem pod tytułem opanować dawkowanie benzyny, które jest realizowane za pomocą 16 wtryskiwaczy, 8 wkręconych bezpośrednio w komorę spalania i 8 umieszczonych po staremu w kolektorze dolotowym, który notabene jest dokładnie takiej samej budowy jak kolektor dolotowy w Coyocie drugiej generacji. Są współzamienne, są identyczne, nie różnią się nawet jedną zakichaną śrubką. No i teraz całe zagadnienie sprowadza się do tego, że silnik zarządzany sterownikiem, który porusza 16 wtryskiwaczami benzyny, ma tą benzynę dawkowaną w zależności od obrotów, od obciążenia, albo tylko przez wtryskiwacze pośrednie, albo tylko przez wtryskiwacze bezpośrednie, chociaż w tym silniku zdarza się to niezwykle rzadko, albo najczęściej w trybie połączonym, to znaczy takim, gdzie jednocześnie pracuje wszystkie 16 wtryskiwaczy. Każdy cylinder dostaje część benzyny prosto do komory spalania, a część benzyny przez kolektor dolotowy w tradycyjny sposób stróżką benzyny sikaną na zawór dolotowy. Dlaczego tak? Przypuszczam, że chodzi o względy ekologiczne. Prawdopodobnie w niektórych warunkach pracy można uzyskać redukcję ilości cząstek stałych ze względu na lepsze odparowanie benzyny, dłuższy czas odparowywania benzyny wtryskiwanej na zawór dolotowy, z którego jest odbierane ciepło. Po prostu ten zawór się schładza, oddaje ciepło do benzyny, benzyna odparowuje. W zasadzie w momencie, kiedy dostaje się do cylindra, to już jest w postaci odparowanej. Natomiast benzyna wtryskiwana do cylindra bezpośrednio, tak, dostaje się do niego w postaci płynnej, ma szalenie mało czasu na odparowanie, stąd silniki z bezpośrednim wtryskiem zasilane benzyną, bo już gazem nie, ale zasilane benzyną, produkują znacznie więcej cząstek stałych. Sądzę, że przeniesienie części paliwa do kolektora dolotowego pozwala znakomicie zredukować ilość cząstek stałych, które powstają w wyniku spalania tej benzyny. Nas ta sytuacja nie dotyczy, ponieważ spalanie gazu jest spalaniem dużo, dużo czystszym. Nie ma w ogóle zagadnienia pod tytułem odparowywanie gazu w cylindrze, bo ten gaz odparowuje dużo wcześniej w reduktorach, podajemy go już przecież w fazie lotnej, więc nie ma w ogóle tego problemu, że nie do końca odparowane kropelki paliwa spalają się w lokalnym niedoborze powietrza i z tego powodu tworzą się cząstki stałe. Tu taki problem w ogóle nie istnieje.
przy zasilaniu gazowym. Wracając do tego silnika tutaj. Oczywiście można by było teoretycznie zrobić tak, że podejść do sprawy modułowo. Mamy część dotyczącą bezpośredniego wtrysku, 8 wtryskiwaczy, zamontować sterownik bądź sterowniki, które obsłużą tylko wtrysk bezpośredni i tą część benzyny, która tamtędy się dostaje do silnika, obsłużą po prostu swoimi wtryskiwaczami gazowymi. I tą część pośrednią, którą analogicznie można by było też zrobić, po prostu zestroić najpierw jedną część, potem drugą część. Da się? No, da się, tylko że to nie ma sensu. Dlaczego? Po pierwsze, wykonujemy dwa razy robotę. Bardzo trudno jest nam uchwycić momenty przełączania się jednego systemu na drugi. To będą zawsze kłopoty związane z ewentualnymi szarpnięciami, które trzeba jakoś by było obsłużyć, w jakiś sposób zapobiegać tym szarpnięciom. Cała jakaś tam historia by się z tym wiązała. No a po drugie byłaby to duża komplikacja na przykład pod względem zlokalizowania odpowiedniej ilości wtryskiwaczy gazowych, bo musiałoby ich być też 16. Rynek nie lubi próżni, w związku z tym powstało rozwiązanie, które sobie z takim tematem radzi. Powstał sterownik. Jest to sterownik, który nazywa się Tech Symbio, firmy LPG Tech, polskiej firmy. I jest to sterownik, który obsługuje i wtryskiwacze bezpośrednie, i wtryskiwacze pośrednie, benzynowe. Pobiera dawki, informacje o dawkach benzyny płynących i tym systemem, i drugim systemem, sumuje je i z tej sumy dopiero wylicza sobie czas otwarcia wtryskiwacza gazowego, który w każdych warunkach zapewnia wydatkowanie takiej ilości gazu dla danego cylindra, która temu cylindrowi jest potrzebna. I w ten sposób mamy 8 wtryskiwaczy gazowych, które obsługują dawki benzyny, czy zastępują dawki benzyny podawane 16 wtryskiwaczami benzynowego, z czego 8 jest bezpośrednich. W trzech słowach na temat tego, jak ta benzyna jest zastępowana. Oczywiście część pośrednia ma tą benzynę zastąpioną w 100%, czyli odcinamy całkowicie wtrysk benzyny, tak jak w każdym innym samochodzie z pośrednim wtryskiem, zastępujemy ją gazem i już. Tutaj mamy tą sprawę bardzo prosto obsłużoną. Natomiast część bezpośrednia, jak w każdym innym silniku z bezpośrednim wtryskiem, wymaga oczywiście zarządzania również instytucją dotrysku benzyny. I tutaj to się dzieje jak w każdym innym sterowniku z bezpośrednim wtryskiem, czyli ta dawka benzyny, która dostaje się normalnie do cylindra bezpośrednio do komory spalania, nie jest zastępowana gazem stuprocentowo, tylko w jakimś tam znacznym procencie, ale na pewno poniżej 100%, bo zawsze ten dotrysk paliwa musi zostać dla zdrowotności silnika.
No i cóż, i to tyle mniej więcej, jeżeli chodzi o samą koncepcję zagazowania takiego silnika. W efekcie uzyskujemy tak naprawdę po prostu dokładnie to samo, czyli zastąpienie benzyny gazem w największym możliwym stopniu. Dotrysk tutaj w tym samochodzie sumarycznie kształtuje się mniej więcej w okolicach 2 litrów na 100 kilometrów i to przy takiej mocy i wielkości silnika jest wartością naprawdę bardzo fajną, bardzo, bardzo korzystnie małą. Pozostałą całą benzynę zastępujemy gazem, a jest tej benzyny naprawdę dużo. Nie wiem, skąd Amerykanie biorą pomysły, że ten samochód na trasie pali 10,5 litra, bo gdzieś znalazłem w jakiejś dokumentacji tego typu wartości. Naprawdę nie wiem, skąd oni to wzięli, ale z greckiego kalendarza. Bo ten samochód, nawet jeżeli obchodzić się z nim delikatnie, to pali, no, dam wam przykład. 110 km na godzinę, płaska, równa droga szybkiego ruchu, tempomacik 16. To jest bardzo dobre zużycie przy, tak jak mówię, równa droga. Jak jedziemy te 110 na godzinę, on zapina najwyższe przełożenie skrzyni biegów. Skrzynia biegów ma aż 10 przełożeń, jest 10-biegowa i na tej dziesiątce ma pewnie wtedy niecałe 2000 obrotów i tak się turla i wtedy zużywa 16 litrów. Realnie, moi drodzy, nie ma takiej możliwości, żeby przeciętne zużycie w tym samochodzie wyrobiło się w mniej niż 20 litrach. Po prostu 20 litrów w tym samochodzie to jest absolutne minimum. Da się spalić znacznie więcej. Mniej, no chyba tylko przemieszczając się w żółwim tempie poza miastem. Więc do naszych rozważań dotyczących ekonomii pomysłu przerabiania takiego samochodu na gaz przyjęliśmy zużycie 20 litrów na 100 kilometrów. Naprawdę nie sądzę, żebyśmy tutaj przesadzili. Natomiast jak to wygląda w przypadku gazu? No, jeżeli mamy 20 litrów benzyny, a zastępujemy gazem tylko 18, bo 2 litry dalej podajemy do silnika w ramach dotrysku, no to 18 litrów benzyny zastępujemy gazem standardowym, ze standardowym współczynnikiem, który wynosi 20% dodatkowo, więc mnożąc razy 1,2 te 18 litrów uzyskujemy 21 z hakiem litra gazu. I jeżeli ktoś z Was zapyta, ile taki samochód zużywa paliwa, no to po przerobieniu na gaz pali właśnie 21 litrów gazu.
I 2 litry benzyny w ramach dotrysku, które niezmiennie cały czas trafiają do silnika, tak jak do niego docierały wcześniej. Po przejechaniu 10 tysięcy kilometrów mamy 3,5 tysiąca złotych w kieszeni. W związku z tym nie trzeba przejechać nawet 30 tysięcy kilometrów, żeby taka instalacja już była zwrócona i żeby już potem na czysto zostawały nam pieniądze w kieszeni. A ponieważ, tak jak powiedziałem, 20 litrów w tym samochodzie to nie jest żadna sztuka spalić i raczej sądzę, że większość z Was, mając pod nogą ponad 400-konny silnik i to fajnie brzmiący i taki zachęcający do tego, żeby wykorzystać jego potencjał, raczej będzie często sięgać po jakieś położenia pedału gazu bliżej podłogi niż stanu całkowicie puszczonego. Co to oznacza, że spalicie jeszcze więcej benzyny na benzynie, albo jeszcze więcej tej benzyny zastąpicie gazem. Co oznacza, że oszczędności jeszcze wzrosną. Im bardziej ten samochód będzie żarł paliwo, tym bardziej opłaca się go zagazować. Także tak jak mówię tutaj, 3,5 tysiąca złotych na 10 tysiącach kilometrów oszczędności to jest gwarantowane minimum, jak myślę. I tak to wygląda od strony ekonomii. Od strony walorów użytkowych. Najważniejsze, co powtarzam Wam do znudzenia, żadnych konsekwencji, jeżeli chodzi o trwałość silnika. Żadnego zagrożenia, że ten silnik się szybciej skończy, że będzie zagrożony wyższą awaryjnością. Jeżeli montujący instalację wie, co robi, dobrze dobierze podzespoły, prawidłowo je zamontuje i najważniejsze, dobrze to wszystko na końcu zestroi, to możecie być pewni, że samochód będzie jeździł na gazie dokładnie tak samo jak na benzynie, jeśli chodzi o trwałość, a także będzie generował dokładnie taką samą moc i pracował z dokładnie taką samą kulturą pracy, w jaką po prostu został wyposażony przez jego twórców w fabryce. Nie ma żadnego powodu, żeby miało być gorzej, inaczej. Będzie tak samo dobrze, no tylko że dużo taniej. No i co z tego wynika, co już powiedziałem, że nie widać żadnych różnic w pracy silnika. No możemy się cieszyć właśnie, jak tylko ruch pozwala, bo teraz nam nie za bardzo pozwala, ale możemy się cieszyć naprawdę fajną dynamiką, pomimo że to jest kawał wielkiego, wielkiego grzmota, tak? Przecież to auto ma ponad 2 metry szerokości, z lusterkami to prawie 2,5 metra szerokości.
I 6 metrów długości i waży, tak jak powiedziałem, ponad 2,5 tony, a pomimo tego, no z takiego startu zatrzymanego, dobrze, że jest permanentny napęd na 4 koła dostępny, możliwy, tutaj jest takie pokrętełko, można sobie taki tryb wybrać, bo mając napęd tylko na tył, to bardzo szybko tylne ogumienie pozbawilibyście bieżnika, bo to naprawdę chce jechać. Zawieszenie nie pozwala na jakąś szaleńczą jazdę, natomiast jeżeli chodzi o samą dynamikę, no to to jest dynamika godna całkiem żwawego samochodu osobowego. Tylko rzadko który samochód osobowy tak brzmi. Tak, jednak V8 są fajne. Bardzo się, bardzo się miło słucha tej V8, tym bardziej, że ona kręci się do takich obrotów, do których zwykle amerykańskie silniki nas raczej nie przyzwyczajają. Bo najczęściej jest tak, że obroty w okolicach 5000 to już amerykańskie silniki mówią, że to już jest bardzo dużo. Tymczasem ten kręci się za 6000 bez żadnego problemu, czyli no naprawdę ma maniery bardzo typowe dla silników europejskich. I to trzeba powiedzieć, że tutaj silnikowo Ford naprawdę poszedł do przodu, bo największy konkurent Forda F150, czyli Dodge Ram, cały czas używa skądinąd bardzo fajnego silnika 5.7 Hemi, ale jest to silnik technologicznie stojący na zupełnie innym piętrze ewolucji i pomimo, że ma prawie litr więcej pojemności, to jest po prostu od tego samochodu, od tego silnika słabszy, bo ma 385 koni. Tutaj jest 425 z równych 5 litrów. Także no wyraźnie widać, że Ford tutaj postanowił odrobić lekcję i pogonić trochę europejskich producentów. Przypuszczam, że gdyby segment silników V8 był w Europie liczniej reprezentowany, no to jakaś limuzyna Forda z takim silnikiem mogłaby być całkiem poważnym konkurentem dla być może nawet dla BMW czy dla Audi. Pomijając oczywiście kwestię prestiżu związanego z marką, bo tutaj no, ta wielka trójca niemiecka w Europie jest raczej na niezagrożonej pozycji. No i cóż, moi drodzy, parę słów jeszcze o instalacji gazowej, bo przecież to jest podstawowy temat, z którym się tutaj spotykamy. Zbiornik. No zbiornik to jest istotna sprawa, oczywiście w związku z tym, że samochód jest wielkim paliwożernym potworem, No może byś pojechała, halo. No super. A może jednak. No nie ma to jak po prostu. W związku z tym, że samochód jest wielkim paliwożernym potworem, to oczywiście bez odpowiedniego zbiornika paliwa to zasięg nie byłby zbyt imponujący, więc zbiornik jest godny, zbiornik ma 103 litry, z czego oczywiście do napełnienia jest mniej więcej 85. I tak też zatankowaliśmy. Na Paragonie było prawie 85 litrów, niecałe. Także tyle możemy zatankować. No i przy zużyciu rzędu 21 litrów jest szansa na zrobienie równo 400 km. To już jest w miarę rozsądny dystans od dystrybutora do kolejnego dystrybutora. Gaz tankujemy oczywiście standardowym wlewem, tym razem nie umieszczonym pod klapką wlewu paliwa, tylko umieszczonym z tyłu. To jest być może trochę lepsze z punktu widzenia tego, że nie zawsze możemy podjechać do dystrybutora tą burtą, na której mamy klapkę wlewu paliwa, a gwarantuję Wam, że nie ma takiego dystrybutora, żeby oblecieć ten samochód w kółko i zatankować z drugiej strony. Trzeba by było po prostu podjeżdżać drugą stroną. A tak podjeżdżamy tak, żeby tyłek samochodu był mniej więcej na równo z dystrybutorem i od tyłu obok tablicy rejestracyjnej zapinamy pistolet i tankujemy. Także wydaje się, że to jest rozwiązanie tutaj praktyczne, a korek jest prawie niewidoczny. A poza tym, kto by się wstydził korka wstydu? Dzisiaj? Może 15 lat temu się niektórzy wstydzili. Dzisiaj to już chyba nie jest powód do wstydu, bo już chyba ludzie zrozumieli, że szanowanie swoich pieniędzy nie jest powodem do wstydu, tylko raczej do dumy. No i cóż, i powolutku opowieść na temat tego samochodu dobiega nam końca, bo cóż tu jeszcze więcej o nim powiedzieć? No pewnie najlepiej wy wiecie, o co chcielibyście zapytać, w związku z tym ciesząc się bardzo, że nasz kanał zaczyna coraz bardziej żyć, że jest coraz więcej pytań, piszą do nas nawet ludzie z zagranicy zainteresowani tym, co robimy. Więc zachęcam Was, jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, pytania dotyczące czy tego samochodu, czy jakiegokolwiek innego, postaramy się na nie wszystkie jak najbardziej kompetentnie odpowiedzieć. I cóż, zapraszamy zarówno właścicieli takich samochodów, bo ten samochód jest czwartym takim, który żeśmy już zagazowali. Jakoś inni, konkurencja się jakoś nie garnie do tego auta. Rzeczywiście jest bardzo trudne do zrobienia, bo to jest jednak kupa roboty z wystrojeniem tego wszystkiego.
Jak i również zapraszamy właścicieli wszelkich innych samochodów, którzy chcieliby mieć instalację gazową założoną zgodnie z absolutnie najwyższymi standardami. Takie standardy od samego początku istnienia GZW stara się lansować i wdrażać. Także bardzo zachęcamy do tego, żeby do nas przyjeżdżać. Dzwońcie, piszcie, mówcie, jakie samochody macie do zagazowania. Myślę, że każdemu z Was w jakiś sposób damy radę pomóc. W takim razie żegnam się i do zobaczenia przy okazji następnego auta. Cześć, pa!